Witam Was bardzo serdecznie w afirmacji poświęconej zdrowiu. Zaczynamy. Jestem zdrowa. Jestem wspaniałą kobietą. Jestem bezpieczna. Jestem wdzięczna za niesamowitą regenerację mojego ciała. Czuję się otulona miłością. Jestem pełna energii życiowej i otwarta na pełne zdrowie. Jestem gotowa na rozpoczęcie nowego życia w radości, spełnieniu i miłości. Jestem wobec siebie opiekuńcza. Jestem piękna. Wszystko, co mnie spotyka, jest pełne miłości i harmonii. Przebaczam sobie wszystko. Mam w sobie wewnętrzny spokój. Czuję głębokie zrelaksowanie na wielu poziomach. Zasługuję na zdrową i harmonijną sylwetkę. Oddycham pełną piersią. W każdej sytuacji czuję się bezpiecznie. Moje życie płynie łagodnie i spokojnie. Jestem okazem zdrowia. Staram się wybierać potrawy bogate w składniki odżywcze i witaminy. Zasługuję na pełne zdrowie. Każdego dnia budzę radość w sobie do życia. Kocham siebie.
Doceniam siebie i każdy dzień mojego życia. Moje ciało wypełnione jest harmonią. Wszyscy są pod wrażeniem tego, jak młodo wyglądam. Moje ciało jest odżywione i witalne. Wszystko, co mnie spotyka, jest ze mną w zgodzie. Mój organizm wie, jak radzić sobie z chorobą i robi to skutecznie. Moje ciało jest piękne. Przyjmuję życie takim, jakie jest i akceptuję je w pełni. Zasługuję na wewnętrzny pokój. Zmiany przychodzą mi z łatwością. Lubię się zmieniać. To kluczowy element mojego życia. Akceptuję siebie. Akceptuję siebie z całym pakietem zalet i wad. Cieszę się każdą chwilą, jaka jest mi dana. Zasługuję na to, żeby być szczęśliwym człowiekiem. Akceptuję swój wygląd.
Wszystko, co mnie spotyka, dzieje się dla mojego rozwoju. Zdrowie jest dla mnie stanem naturalnym. Jestem w pełni wdzięczności za moje życie. Szanuję moje zdrowie i dbam o nie z czułością. Potrafię kochać bezwarunkowo. Wybaczam każdej osobie, która była obecna w moim życiu. Lubię dbać o siebie. Doświadczam miłości codziennie. Pozwalam odejść mojej przeszłości. Czuję ciepłą miłość, która płynie z mojego serca i uzdrawia mnie codziennie. Piję dużo wody, która oczyszcza moje ciało i uzdrawia je. Kieruję się swoim dobrem w wyborze jedzenia. Zasługuję na życie. Proces samouzdrawiania działa u mnie ponadprzeciętnie. Moje ciało z każdym oddechem jest coraz zdrowsze. Wszystkie komórki mojego ciała są w harmonii. Moje ciało zawsze będzie zdrowe. Akceptuję moje ciało i życie.
Wszystkie moje pragnienia się spełniają. Wszystko, co mnie spotkało, trudne doświadczenia, transformuję w głęboką mądrość mojej duszy. Moje ciało jest zdrowe. Czuję w sobie wewnętrzny spokój, który wynika z pełnej akceptacji wszystkiego, co przynosi mi los.